Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś u mnie na obiad mięsiwo wieprzowe w niesamowicie aromatycznym sosie chrzanowym. Po prostu istny raj dla podniebienia. Mam tutaj kilogram szynki. A dlaczego szynki? Ponieważ była najtańsza. Tańsza od karczku, schabu czy łopatki. No taka akurat promocja, więc siłą rzeczy musiało paść na ten rodzaj mięsa. <clears throat> Tak więc zaczynamy. Szkoda czasu, bo każdy głodny. Najpierw pozbędę się tych białych błonek. One mi są tutaj niepotrzebne. Oczyszczone mięso kroję w plastry. Powiedzmy takie 1,5 centymetra będą w sam raz. Nie krojmy zbyt cienkich plastrów, ponieważ podczas obróbki termicznej one i tak stracą, że tak powiem, swoją objętość. I będą po prostu bardzo cieniutkie. A tak chociaż wiemy, co zjemy. Teraz oprószam mięso papryką. Dość obficie papryka słodka. I do tego pieprz. I to samo robię z drugą stroną. Za chwilę mięso będę obtaczał w mące. Wetrzyjmy sobie jeszcze te przyprawy. I teraz obtaczamy w mące. Każdy jeden kawałek dość dokładnie. O właśnie, coś takiego. Sosik bardzo szybki w przygotowaniu. A jakże niesamowicie smaczny. A to w gotowaniu chyba jest najważniejsze. Na patelni rozgrzewam łyżkę smalcu. Smalec nada fantastycznego aromatu, nadaje zupełnie innego smaku niż olej. Ale oczywiście, jeśli nie chcecie używać smalcu, używacie olej. Teraz na dobrze rozgrzany olej układam plastry mięcha.
Mięso będę opiekał około 2 minut z każdej strony. Mięso z jednej strony podpieczone, więc teraz czas odwracać. Ach, zapach, mówię Wam, tego mięsa jest fantastyczny. Uwielbiam właśnie zapach pieczonego mięsa. I teraz 2 minutki i kolejna porcja mięcha ląduje na patelni. Teraz plastry mięsa przekładam do garczka, w którym będę gotował właśnie sosik. A na patelni ląduje druga część mięsa. Jak wiadomo, jedną ciężko było zmieścić na jednej patelni. Tak więc trzeba to zrobić na 2 razy. Mięso mam podpieczone, teraz mogę sobie pokroić cebulkę. Ja mam dwie takie niewielkie sztuki. Cebulę kroję w kostkę. Teraz na tej samej patelni delikatnie zeszklę cebulkę. Na tym samym tłuszczyku, wiecie, tutaj jest jeszcze bardzo dużo aromatu. Cebula się podsmaża, a ja w tym czasie pokroję sobie 2 ząbki czosnku. Jak wiadomo, czosnek dodajemy w późniejszym etapie, nie razem z cebulą, ponieważ by nam się przypalił. A przypalony czosnek, jak wiadomo, jest bardzo gorzki i niesmaczny. Cebulka delikatnie się zeszkliła, więc teraz dodaję czosnek. Będę to wszystko podsmażał około 1 minutki. Teraz do mięsa dodaję podsmażoną cebulę, cebulę z czosnkiem. Zalewam bulionem, bulionu 500 ml. Oczywiście, gdyby brakowało, uzupełniam to wodą, gdyby ten bulion odparował. Teraz kilka ziarenek ziela angielskiego.
Listki laurowe. No i oczywiście pieprz. Jak widzicie, ja tutaj na razie soli nie dodaję, ponieważ bulion sam w sobie jest dość słony. Także kontrolujmy ten smak, żeby to po prostu nie było za słone. Ale oczywiście to jeszcze nie wszystko, nie wszystkie przyprawy, za chwilę pozostałe. No i oczywiście teraz dodaję chrzan. Nie może go tutaj zabraknąć. Ja dodaję wstępnie 3 łyżki, ale oczywiście musicie kontrolować według swoich upodobań. Najlepiej byłoby dodać chrzan tarty, świeży, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tak więc trzeba się ratować chrzanem ze słoiczka. Ale też nada fantastycznego aromatu i smaku. Teraz to wszystko przykrywam, gotuję do miękkości, a później działam dalej kolejne dodatki. Sos mam gotowy, mięso mam miękkie. Tutaj mam rozrobioną śmietanę z mąką. Teraz delikatnie zagęszczę sosik. Delikatnym strumieniem wlewam. Teraz dosłownie jeszcze chwila i jeszcze oczywiście na to musi być akcent zielony. Za chwilę pokroję sobie pietruszkę. Pokroję sobie około 4-5 łyżek pietruszki. Teraz dosypuję pietruchę. Pietruszka nada fantastycznego aromatu. Teraz jeszcze dosłownie 1-2 minutki i można zajadać. Sos mam gotowy. Zapach tego chrzanu z tego sosu dosłownie jest niesamowity. Tutaj mam wcześniej ugotowane kopytka. Do tego mięcho. No i oczywiście nie może zabraknąć sosu. Coś fantastycznego. Ja już wcześniej próbowałem sosik. Smakuje obłędnie. Taka jest moja dzisiejsza propozycja na mój obiad, ale Wy możecie również z niego skorzystać. Tak więc kto chętny, serdecznie zapraszam do działania. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.